Grasz Flexa?
<clears throat> Siema. Czy gram Flexa? Yy, a z kim?
Ja, Tentacjon, Kubon, Wysek.
To jest mocny skład.
No tak. <laughs>
No, mogę jedną zagrać.
Wysek ci gra, myślę, że ci gra będzie taką wyskalitę.
O, za parę chwil. To na Nexta, Kamil. O, na Nexta wchodzi Mamon.
Ja dobra! Marzenia się spełniają, zagram z Kamilem. A to bez Cinkrofa, tak?
No, no nie, no Cinkrof tylko jedną, Cinkrof tylko jedną.
Dobra, dobra. Ale będzie zmiana. Mamon, grzej się na ławie, grzej tego Nautiluska. Ja gram bota next time, jak sobie, chcę z Mamonem zagrać. Już, już się śmieję, co nie? Jak słyszałem Cinkrof, Wysek, to po prostu...
<laughs> Kondomy z typem off-stream mogę.
Kto jest kim?
No to jest tak, aprobata Wysek, Kubon Kubon, Gucio to ja, Mamon to ty, yy, Tibijczyk, Cinkrof.
To dlatego napisał na czacie, że nie gra z Mamonem.
Halo? Halo.
No halo.
Hello.
Ale dymy będą.
Rybson już się cieszy, odcinek na YouTube. Gagry, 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 gagry.
<laughs> Ty, e, Cinkrof, ty ostatecznie masz kosę z Mamona tak na amen, czy jesteście
No.
Nie, pogodzili się ostatecznie.
kumple?
Eee, znowu temat Mamona. No, generalnie nie gadam z nim.
No. Bała mi się nie gada, dobrze.
Co ty mówisz o Kamilu? Wiesz, że Kamil wchodzi na Nexta?
No to nie chodziło o Kamila, nie, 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 to w ogóle nie
Ostrożnie ze słowami.
Ale powiem ci naprawdę X N, już te pieniądze, te dwadzieścia tysięcy ci puszczę, ale szkalowanie Mamona od policjantów, no pchasz się w bana.
miało nawiązania. Nigdy bym nie nazwał Mamona... Ej, no przestań poddymiać, bo przyjdzie Mamon. Po...
Jak? Ej, powie, ale był temat Mamona i mówisz coś z policją, no to...
Ty, ale ty też jesteś dobry, Exen, jak tego, jak pik widzów był, to nie pisałeś, a teraz jak spadły, to na kurwa, wiesz, tutaj
Ej!
Wow.
na Twitterku zaczepia, tutaj coś.
Zobaczę, że Cinkrof się wybił.
No.
No, trzeba, trze-, trzeba to punktować, Jakub.
Bekę miałem z Cinkrofa.
Co się dzieje, ty?
Jestem fair przynajmniej pod względem.
Dobrze, Cinkrof, do ziemi, no kurwa.
No tak, ale ty zawsze miałeś mało widzów, nie?
Wow. Powiem ci, Cinkrof, ja nie mam tak zwi-, zwinnego języka, żeby w dupę wchodzić tym większym, co nie? To jest największy mój problem.
Ja też się dlatego chciałbym być jak Rybson.
Jak czekolad bardziej, zrób, że ostatni trening z Vysotzkim, przedostatni trening z Vysotzkim, jeszcze jeden trening, sama
Ale czekolad...
Ostateczny trening Wysockim.
pójdzie.
Ale szczerze, to czekolad był taki f... Jak stawia to pierwszy trening z Wysockim, boom, dziesięć tysięcy wyświetleń, drugi trening z Wysockim, dziewięć tysięcy wyświetleń, co się dzieje, nie? Totalnie nie wiedział chłop, co się dzieje.
On odstawił trzeci.
Czyli pogodziłeś się z Mamonem, czy nie?
Nie. To Remsua się pogodził jednak, pomylili mi się.
Oj, no za dużo ich jest.
A.
Ale to jest bardzo płynne i się często zmienia.
Ja, o, ja osobiście nie miałem nigdy w życiu kosy z Mamonem.
To czas
Ja też
Mówię to szczerze.
najwyższy, nie?
nie.
A jak ma Mamon na nazwisko?
Nie.
No właśnie, ostatnio to rozkminiałem jak coś.
Ale Exen wie, jak ma nazwisko?
Je...
Ja wiem, no nie, nie, nie będę likował.
No powiedz.
No nie, no, to bez przesady.
Dlaczego? Przecież to tylko nazwisko.
No nie wiem, w chuj się będzie mówił, że się rozprułem.
No powiedz.
No, daj spokój.
Nie, będzie mówił, że się rozjebałeś, nie mów.
Będzie mówił, że się rozjebałem, to raz, a dwa, że to, nie wiem, wydaje mi się, że to jest logiczne, że nie chciałby, żeby to poszło.
Aha, to jest logiczne, że ma Kowalski. Dobra, dzięki, rozjebałeś się.
Nitro miał dramę z Mamonem? Nie, to teraz to mnie wkręcacie.
Intro miał, no, było tam.
Serio?
Było, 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 było.
Było, było.
O co?
Ale ona nie była jakaś gruba chyba.
Była, to się wyzywali.
Zresztą głupio pytam. On sam do mnie przyszedł na czat, zaproponował gierki. Naprawdę była family friendly atmosfera, bo wiedziałem, że Mamon jest czasem nerwowy. No i nie miał się do czego dojebać. No zintował gierki, tam wziął A P Mastera, tam Timo na supporta, Morgany zero trzynaście i pożegnaliśmy się w takiej atmosferze troszkę krzywej, bo przegrywaliśmy gierki. Chodzę następnego dnia do jego na streama, bo patrzę dwa tysiące widzów, mówię, co jest? A on mi od dziurawego kondoma wyzywa, że pozwalałem jego ziomkom, nie sorry, moim ziomkom go snajpić.
<laughs>
To jest chyba jego strategia, no.
Nie, właśnie powiedzieć, że Mamon miał dużo mniej widzów, to... Właśnie to jest właśnie to fenomen Kamila poniekąd, że Kamil to wszystko, sam on w to wierzy, też co chodzi.
Nie, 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 to ja chcę powiedzieć Mamon, że zachowałeś się
Już, już nie
No,
strasznie nie.
poddymiajmy, koniec.
ale to w nexcie, w nexcie pogada z Mamonem.
A dlaczego ty jesteś... Czekaj, dlaczego ty jesteś na bocie?
O, w nexcie sobie wyjaśnisz.
Ja nie gram tego bota?
A to jest ten, aha, to jest Wysek Listing bot, znaczy Wysek Cinkrof bot.
No tak, no to jest legendarne duo.
Nie. O.
Wysek Cinkrof.
Czyli ja nie gram A D carry.
Dzięki Stop za subskrypcję i
A powiedz mi, Wysek, ja mam takie pytanie do ciebie. Yy, dlaczego ty k***asz kryptokategorię na Twitchu? Ty teraz tradujesz, jak grasz ze mną na bocie?
No.
Okej.
Ej, a ej, Wysek...
Wysek daje shorta takiego pier...
Okej.
że się zdziwił zaraz.
Wy, ej, Wysek, nie, nie jesteś uzależniony od sprawdzenia giełdy i tak dalej?
Mm, czy jak mam pozycję, no to muszę sprawdzać, a jak nie mam pozycji, to mam wyjebane.
A powiedz mi, Wysek, czy ty jakby zarobiłeś coś na tej giełdzie? Tak, tak szczerze, czy, czy na razie to jest taka nauka i poznawanie?
Nie no, zarabiam na giełdzie.
Ale chodzi o ogólny rozrachunek zapewne.
No dobra, ale, ale, ale co to znaczy zarabiam?
Mm. Ogólny rozrachunek w tym roku, no ogólny rozrachunek w tym roku, to mówię, że jestem na minus po tym, co w czerwcu odjebałem.
Chyba das.
Okej, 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 czyli to jest taka nauka.
A co odjebałeś w czerwcu?
No.
<laughs> Zainstalował k- konto.
<laughs>
Nie no, nie no, to jest proces po prostu, wiesz.
Ej, bo ja dawno z tobą nie gadałem i właśnie ty tak nadal jakby grasz, czy co?
Kurwa.
Czy tylko teraz to krypto? Bo teraz w sumie jest off-season, to nie wiem.
No Wysek
Nie no.
Rengar przeszedł midem.
pracuje, Wysek pracuje normalnie, nie? Wysek.
No ta. Ja...
A, a no tak, bo ty mówisz, że ty programistą, czy coś takiego, nie?
O Boże.
No.
No proszę.
Czym bierz to, bierz to. <clears throat>
Wybacz, Kuba, nie jestem profesjonalnym graczem jak ty.
Ja też nie, od dziesięciu lat.
Kubon, ty to byłeś takim profesjonalnym graczem jak ja, tylko w innym wieku mi się wydaje.
Ja pierdolę.
Taki gracz, taki gracz od zabierania kaski od organizacji, co?
Nie, nie. Nie, ja przecież, przecież miałem parę tam. Na te, jeszcze jak się grało za moich czasów, to były I M-y i na I M jeździły po top trzy cztery drużyny z Europy. I na te I M jeździłem.
Ale to nie było tak, że tam ziomki jeździły, które miały golda? Bo kiedyś czytałem, że Edward pisał na Facebooku, że kiedyś pojechał na I E M A jako sub, jak miał golda czy tam platynę.
Kurwa, co ja gram?
Mm, nie, jak ja na przykład grałem na pierwszym I M-ie, to były drużyny typu Fnatic, C L G, S K i T P.
A który to był rok?
To pierwszy, na pierwszym I M-ie byłem w dwa tysiące jedenastym.
Ej, dawaj w tą kurwa wej.
Na ostatnim chyba w dwa czternaście. Masz robotę w tym roku, Cinkrof, czy nie masz? Kiedy będzie lig organizacji?
No, mam robotę. Będę zabierać wam widzów.
A, okej, <laughs> czyli nie masz roboty.
Zajebiście.
<laughs> Dlatego tu jestem.
<laughs>
Dlatego tu jestem.
Bezrobotny.
Ja rozwożę Glovo na przykład.
Ale to, to jest yy, współpraca, nie?
No tak, tak.
Jak ja z Wolty, to mi nie dali takiej fajnej paczki.
Idę. Co ja mam zrobić w takiej sytuacji, ryba?
Wyzywać leśnika, moim zdaniem.
K- Krabika, możesz coś ten.
Mogę cię zwyzywać?
Można, można. Tak, to, to jest jeden ze sposobów.
Siema, dodawanie promo.
Ty k***a.
Daję cosinus na nowy sezon.
Dzięki, Berdy, za tysięcy suba.
To jest złota zasada.
Yy, tak.
Zawsze wina leśnika.
Ale z reguły to ja jestem leśnikiem, nie mogę być taki samokrytyczny.
Cinkrof, to się pewnie orientujesz, teraz będą trzy splity też w R L-ach, czy nie?
Nie, nie, w I R L-ach dwa, dlatego ja właśnie no podjąłem taką decyzję, bo miałem opcję grać...
Czyli w są trzy, a w R L-ach jest tak jakby... Dalej tak samo? O lol, dziwne.
Tak, no. Tak. Bo miałem opcję grać z czekoladem w drużynie, nie?
A nie...
W tym I R L-u.
No.
Mega spoko siano, no na pewno większe niż, yy, niż na ten moment, co...
Oj!
Oj, sorry, Wysek.
Chyba.
Może, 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 może.
Też zjebałem, wyjebałem się.
Ja mam za trzy.
Yy, też, no na pewno lepsze siano niż teraz, nie?
Nice.
Co ze streama. Ale jakoś tak nie czułem tego, bo to było tam dwóch Koreańczyków i do tego było online wszystko. No to ja tam miałbym im tłumaczyć?
To w Ultralidze?
Co? Nie, w L F L-u.
Nie no.
A. To będzie...
Ultraliga raczej nie daje za dobrych pieniędzy.
Mit jest do zdejmowania.
Nie, jak, nie, jak, nie, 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 jest jedna orga, która no, normalnie będzie miała dwóch Koreańczyków i trenera koreańskiego.
A co?
Granie w Ultralidze jest tragiczne. No nie no, jakby ci dali sto tysięcy, to idziesz tylko dla kasy, ale nie da się grać w Ultralidze, bo tam nic się nie dzieje, a i tak są półfinały, wiadomo kto będzie zazwyczaj.
Czemu?
Simiwak to już, to nie wiem, nie, nie wiem w sumie co Simiwak robić. Na tych aramach gra nadal z dziewczynami czy nie? No powiedz, chcesz powiedzieć, że zjebałem, no powiedz to Wysek, no
Prowler, flow.
No ale przecież ty jesteś do, bardziej
powiedz to.
<laughs>
doświadczonym i lepszym graczem.
No powiedz to Wysek, no powiedz.
Ale to przecież ty jesteś, mówię, bardziej doświadczony, w lecu grasz.
Nie gram w żadnym lecu, wyjebali mnie.
Nie no. Jaki?
Dobra, to grałeś.
Ej, a, a, okej, a na przykład, a czujesz się pokrzywdzony przez B D S, dlatego że na przykład nie wzięli tego? Yy, że nie wzięli Crownshota?
Nie, no o czym mówimy? Nie, a, że w, to w poprzednim sezonie?
Tak, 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 no, że nie wzięli Crownshota na przykład tylko do składu, tylko Matiego.
Mm, no tam w ogóle by miał być zupełnie inny skład, nie? Niż to, co było w Korei. W sensie tego.
A uważasz, że jesteś skończony? W sensie w lecu? Że już nie zagrasz?
O.
Czy że masz jeszcze szansę?
Nie wiem, nie rozkminiam takich rzeczy. To jest bardzo trudne pytanie.
Dobra.
To jest bardzo trudne pytanie.
Ale wie, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Carpe diem, chwytaj dzień.
Nie chodzi mi, że jesteś skończony jako gracz, tylko...
Ja w tym momencie mam sto pięćdziesiąt L P na solo queue. Wydaje mi się, że na ten moment jestem skończony w życiu.
<laughs> Ale nie, no trolujesz czasem kolegę, nie ma szans, żebyś miał tyle normalnie.
A, okej.
No, trochę troluję, no ale jednak wiesz, teraz ciężko się przebić, jak są takie tego.
Na bocie jest Rengar.
Nie wiem, no jemu, jemu ku...
G M N od kurwa twojego czep.
zejdzie, a mi nie zejdzie z mida, no nie wiem, no.
Ej, czujesz, że na przykład, a czujesz, że jesteś, tak jakby twoja kariera była giga unlucky, czy nie?
<laughs>
Rokicki.
Co?
Czujesz, że twoja kariera była unlucky strasznie, że tak jakby, że po prostu trafiłeś na teamy?
No co? No to nie, no znaczy, no wiadomo, że niektóre decyzje złe podejmowałem, ale no takie jest życie, no to nie ma co tak tego. No, a ty na przykład Rybson co, byłeś unlucky?
Też ma karierę.
Bo nie wiem, bo, bo cię kasterzy wyzywali i streamujesz?
Nie.
No masz dobre życie, to nadal jest dobre życie, nie?
No ale nie mówisz, że masz złe życie, proszę mi nie wkładać takich, ust, takich słów do ust.
No tak, ale chodzi o to, że to tak brzmi, jakby, jakby...
Po prostu... Nie, no po prostu, nie, no nie chodzi mi o to tak by, okej, to inaczej.
No.
Że na przykład nie czujesz, że po prostu teamy dymały. Wiesz co chodzi, że na przykład dawały ci, podpisywałeś z jakimś teamem i tak by, nie wiem, źle
Oj.
A to, pod- to wiesz, co podpisujesz chyba, co nie?
składem zarządzali. No tak, ale, ale źle składem za- zarządzali.
Znaczy...
O to mi chodzi.
Znaczy wiadomo, że wiadomo, że największy błąd jaki popełniłem, to jest pewnie w przeszłości, czyli jak dołączyłem do tego Origin, później ta Turcja i tak dalej. No kiedyś nie było takich agentów i tak dalej, kto by ci tam doradzał.
Czy agenci są useful w ogóle?
No wydaje mi się, że jak jesteś na początku swojej kariery, to tak. No i właśnie, no wiadomo, no nie było takich agentów, więc jak jesteś młodym zawodnikiem, to właśnie takiego agenta fajnie mieć. No teraz są troszkę inne czasy. A co do tego B D S, no to ja w Spring Splicie wydaje mi się, że dobrze grałem, miałem dobry mental. W Summer mi trochę odjebało, w sensie tak w środku, bo dużo rzeczy się działo w organizacji, o których nie chciałbym mówić.
Kurwa, ja nic nie zamawiałem.
Bardzo dużo rzeczy.
A ile procent bierze agent?
Zresztą...
Bo za moich czasów nie było agentów i w sumie ciekawi mnie, ile taki agent bierze. To jest, bierze coś z swojego kontraktu, czy...
Wiesz co, to jest różnie, to jest różnie, ale zazwyczaj bierze tak siedem procent miesięcznie.
Taki agent to jest dobry biznes w sumie, dużo zarabia taki agent, no bo on ma kilku graczy, nie? Pod sobą. Idę.
No, ma mega dużo kasy, tylko że to trzeba mieć, wiesz, to trzeba mieć, to trzeba mieć czterdzieści graczy, żeby to się tak fajnie już sklejało, albo takich dobrych, nie?
Kontakty?
Jakichś mniej dobrych, na przykład, nie wiem, dziesięciu dobrych, takich zajebistych w sensie.
Oj, sorry.
No ja kiedyś myślałem, żeby w to wejść w ten sposób, że
Drużyny.
Dobra, jestem.
właśnie pisałbym do jakichś ziomków z D jeden na przykład i też takie też poza same ramy prawne, no bo ja prawnie, no to wiadomo, że to tak, no tak średnio ogarniam, ale to nie jest problem, żeby to skleić z prawnikami, bo to zazwyczaj tak agenci robią, że oni też tak prawnie po prostu tego, ale właśnie, żeby tak pisać do ziomków z jakiegoś D jeden i na przykład ich podpisywać, nie?
O.
I uczyć ich też na przykład lasu, no bo jak taki jeden wystrzeli, no to według mnie dużo kasy. Wiadomo, że to byłoby takie no, czasochłonne i tak dalej, ale myślę, że ma to sens. Tak, tego.
Na ile lat byś chciał go podpisać? Na dwa lata?
No nie, no to właśnie byłyby takie kontrakty dość długie, na przykład na pięć lat, nie? Co najmniej.
A to nikt by cię nie podpisał, bo ziomki z D jeden to mają trzynaście lat.
Oczywiście, żeby, oczywiście, żeby podpisali, bo...
Ale... Ale to, a to jest tak, że to rodzic musiałby, rodzic musiałby to podpisać przecież sto procent.
Jaki już jest liga?
No tak, tak, ale no to, to, to mówię, że to byłoby...
Z D jeden to by brali, bo by byli zajarani sportowym snem.
Ale to nie chodzi o to, dla nich to też się opłaca, bo ty myślisz, wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile takich D jeden nie dostaje szansy na przykład, albo, znaczy D jeden, przepraszam, ziomki, którzy mają D jeden, później wbijają Mastera, Challengera i są w chuj drużynie, siada im mental, albo są toxic i tak dalej.
Przecież
To bardziej chodzi o takie nakierowanie, na przykład czego nie robić, na co zwracać uwagę w drużynie i tak dalej.
Divine?
Bo młodzi myślą, że to jest tak, że sobie grasz w Lola i tyle. No dobra, okej, u niektórych tak, ale u niektórych ziomków też strasznie odpierdala od kaski. Ile było zawodników, którym odjebało totalnie od kaski i nie wiem, później żygali w windzie na polskich turniejach.
Kto?
No nie, no nie mówię o tym, nie mówię o szatanie. Mówię o takich zawodnikach, którzy naprawdę polecieli tego, nie?
to jest taki największy straconym talentem według was.
Cinkrof.
Nie wiem kto, nie wiem kto, ale jest dużo takich A D carry na przykład na polskiej scenie, którzy na przykład Laker teraz dopiero się wybija za granicę, no Laker, który w Devil's One uważam, że był zawodnikiem, dzięki któremu wygrywaliśmy gierki, miał mega dużo, wiesz, Do gadania, no to tak wiesz.
<laughs>
Dużo jest takich zawodników. Nie, może to dla was się wydawać śmieszne, ale i jest potencjał w tym biznesie, żeby właśnie ogarniać jakichś ziomków, żeby ogarniać młodych ziomków i właśnie takich, wiesz, kreować od początku.
To otwieramy własną agencję. Agen- taką agentów.
Są, są takie szkółki w piłce nożnej, czy nie, jakaś szkółka Barcelony i tak dalej. No dlaczego miałoby tak, takiego czegoś nie być w, w LoLu?
Co, cinkrof, rozkręcamy biznes?
Nie, no ale my jesteśmy zbyt głupi, to trzeba by być jeszcze jakaś jedna osoba musiałaby być.
To Rajona, Rajona weźmiemy, Rajon będzie wszystko ogarniał.
To Wysek, w trójkę rozkręcie. Trzech dżunglerów z Polski.
A.
Wysek, cinkrof, Ryba. A to by siadło.
No, siadłoby. To Wysek by od razu wprowadzał go pod kurs krypto, jakby nie poszła kariera w LoLu.
<laughs> Jak nie wyjdzie we sporcie, to chociaż w krypto. Będzie to tradował.
Tak, słucham. Proszę.
Czekaj, czemu ty tyle pierdol... Taj, taj.
No bo jestem Doanelem, nie?
Z Broken Champion obecnie.
Chłopaki, ja to wy, dobra, bo muszę zapłacić.
Kurwa.
Dobra.
Nie no, imo, imo ma to sens, imo ma to sens, tylko że to jest trudne, bo każdym takim biznesem problem jest taki, że to trzeba się zaangażować, trzeba pójść tak all in, a wiadomo, że jak jest comfort zone, tak jak na przykład, nie wiem, no ty rybo masz ten streaming, tak, no to wiadomo, że nad, z tego wolałbyś kasę trzepać, nie?
Jasne.
Wydaje mi się, że jak coś, że nie, nie musisz wcale chodzić z komfort, żeby zrobić coś takiego, jak taką, agen taką agencję dla sportowych graczy. Myślę, trzeba było wziąć jakiś ludzi, typu jakiś hacz i tak dalej. I to, to, i to by samo szło.
O, Hetman!
Ja nie jestem fanem Hetmana, ale ogólnie wydaje mi się, że to, to miały to ręce i nogi.
Zastał Polskę drewnianą, zostawił słomianą.
Bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się.
O, o.
Kiemon.
Top laner, Meet Your Maker.
A jest dżungler czego, bo nie gdzieś grałeś w ogóle?
Illuminar Gaming, Illuminar Gaming.
O, zajebiście z Illuminar Gaming. Tam nie grał. Ja grałem, jakie to płacili. Czyli dawali pieniądze, to płacili.
No nie, mi, mi, mi płacili, mi płacili, mi płacili.
Halo?
O, Mamon chyba już tutaj w Gambit Kardasia gra.
Halo?
I za, za, za dużo czasu z, za dużo
Słychać mnie?
Tak.
czasu z Olkiem. Olek dokładnie to samo zrobił. zero zero dziesięć poszedł full tank Yasuo.
<laughs> No ale uważam, że to jest lepsze niż jaki damage. Nie, a ty człowiek jestem...
Nie, w żadnym wypadku, bo ty nie zrobisz nic przez całą grę, a damage ci zrobi trochę damage'u.
No wczoraj to kiedy chłopak. Jesteś dziwką.
Nawet botrkiem.
Daj, idziemy na Shora. Chodzi, no.
Chodzi o to, że na początku trzeba się zaangażować w to i jest to, jest to out of comfort z, z racji tego, że trzeba zainwestować i tak dalej.
Oko katar.
No może przy twoim zarobkach czterdzieści tysięcy na miesiąc to jest, wiesz, to jest takie, że whatever, no rzucisz
Jest opresówka.
No to jak jest gorszy miesiąc u Artura.
kogoś tam zatrudnić i tak dalej. No dobra, okej, to jak gorszy. Ale generalnie no to wydaje mi się, że to dużo kasy trzeba tak, wiesz, włożyć w to. Jakieś pra prawnicy, prawnie to przede wszystkim trzeba dobrze skleić, nie?
Na pewno jest jakiś ziomek, który zna na lolu i ogarnia prawo. Robisz z nim spółkę, dajesz mu udziałów trochę.
To tak,
I
Ale to, co ty mówisz,
to tak
to trzeba dzia- trzeba się
brzmi
nie działa, stary.
udziałami.
prosto, ale musisz wszystko ogarnąć.
A co ty mi pierdolisz na czacie, że mnie Bruce szachy nauczy grać,
To bardziej o to ci chodzi, Cikrofowi.
Tak, ale to też tak nie działa, bo to też jak ty
kurwa.
A w szachach, nie, w szachach nie ma agent.
masz pomysł, to też, to też chciałbyś, żeby to był twój pomysł. Jak założysz spółkę, dasz udziały, to to już nie będzie twoja do końca spółka, w sensie firma.
Kurwa, my bad.
To tak chodzi o to, żeby, żeby to był twój biznes, a nie, no bo to wiesz, no zresztą wydaje mi się, że takie coś powstanie na polskiej scenie soon or later.
No to, no to bądźmy, no to my to zróbmy.
Według mnie są osoby, są osoby, które mają potencjał to zrobić. Taki na przykład Veggie ma potencjał to zrobić, bo ma gadane, on byłby w stanie to skleić. Jakiś Hachi mógłby to na przykład też zrobić. A to jest bardzo taki, tak jak mówisz, przyszłościowe, no bo później to zgarniasz, no tak, nie wiem ile. Zgarnij czterysta euro od takiego losowego Maćka, nie? Miesięcznie. A co do...
I tak Maćku masz dwudziestu.
No niestety, no.
Idę, idę.
Wow.
Mamon, popraw się!
Yasuo dostał nerfy.
Nerfem na mózg, no.
To jest postać straszna. Ja już nie gra.
Ale napi***łem ten Hecarim jak zły.
Artur Rybson Gebicz, jungler from Illumination Gaming.
No jak?
Oj, oj, oj.
Juhu!
<laughs> Doleciało.
Go, tego, go nasze, go naszor.
Spoko, ja
No tak, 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 to musiałby być tego. Ale Dream, ty znowu nie potrafisz interpretować. Kto powiedział, że kogo by pojebało do tego stopnia, żeby płacić czterysta euro? Dobra, wy kurwa z czatu nie potraficie nic zrozumieć, jak się czasami, czasami do was mówi.
Oho, ho, zaczynamy.
Przecież to są procenty kur...
O!
kontraktu, a nie żebyś płacił od początku. Przecież ja ci daję robotę i ty z tego do procent oddajesz, no kurwa no.
Myślałem, że gra nauczy was silnej psychiki.
No nie, ale czasami to jest tak, że mówisz A, na czacie kurwa jest B i kurwa jeszcze C ci pisze ziomek i no nie wiem, no przepraszam, ale no naprawdę. Sorry, ale w***łem się tu.
Nie?
Mówisz, że pokładałbyś nadzieję w Lidze Legend długoterminowo?
<laughs> Kolejny. Ja mówię jedno i później się wysek wpierdala i mam ochotę rozjebać ścianę, zrobić.
<laughs>
Ja w chuj lubię grać w Lola, ale czy za dziesięć lat będę grać w Lola?
No dobra, ale wie, wie, czekaj, ej Kuba, ale to nie chodzi...
Nie wiem. Ja, ja nie ogarniam tak rozkręcenia biznesu.
Odpowiesz mi na to pytanie, czy nie? Bo ja, ja, ja nie powiedziałem, czy ty pokładasz nadzieję w LoLu jako osoba, że chcesz grać, tylko pytam się, czy ogółem pokładasz na, nadzieję jako, wiesz, w grze, że, że, że ta gra k***a wytrzyma tyle lat i
No.
Ale wiesz, że ale w sumie...
że można, pod, wiesz, że, że...
Ale ile lat?
Nie, zabili.
Ale ile? Ty musisz jakieś ramy czasowe.
No nie wiem, no bo chcesz, no bo, no bo, no bo mówisz o tym, że chcesz zrobić szkółkę, tak?
Był I R L.
No i czy ta szkółka będzie, yy, wiesz, w jakimś kontekście prosperowała w, na, w następnych, nie wiem, sześciu latach czy
Jednym da. Ja
No
coś,
No kurwa,
na
nie?
słowo penta.
Rozlewam!
pewno. No na pewno LoL będzie przez kolejne sześć lat. Faker podpisał kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego?
Kurwa.
Podpisał?
No na trzy lata.
No to do, do dwa tysiące dwudziestego
Masz zonie? Nie.
Nie, nie, nie.
piątego LoL będzie istniał. Dopóki jest Faker na scenie, to LoL będzie istniał. No jak ma nie istnieć? Przecież to tyle młodziaków w, tych, w tej Azji.
Nie ma, ja nie mam nic.
Nie był slama? Nice.
Ja myślę, że dopóki Nervarien będzie Lola streamował, to LOL istnieje.
Mam cooldown. <laughs> Normalnie żyje, to on nie umrze.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Ale w sumie wysoki LOL tyle samo co krypto praktycznie żyje, więc nie wiadomo, i to i to może zdechnąć.
Mm,
Haha.
Go smoke, go smoke.
nie wiem, ale to, to nie jest dobre porównanie
I to mów, mówię jako osoba, która w dwie rzeczy się bawi.
Nie zabijesz go, nie zabijesz go, nie zabijesz go.
chyba. To nie jest dobre
Ale
O, no to.
porównanie.
to, że, ale to, że inwestujesz w ekipę S A, to nie znaczy, że operujesz na rynku kryptowalut, Kubon, tak w roli ścisłości.
Nie, no ale ja na, na rynku kryptowalut też operuję cinkrof.
Go smoke, go smoke, go smoke, go smoke.
No, no nie, no bo na krypto mogą, wiesz, wejść jakieś większe regulacje i to może być jakiś, wiesz, normalny market, nie?
Co ty pierdolisz?
Na razie on nie jest regulowany w jakikolwiek sposób, nie?
Właśnie o to chodzi w, w rynku krypto, że nie jest regulowany wysek. To się nie zmieni. Nigdy. Takie było założenie w ogóle.
Nigdy nie mów nigdy właśnie, i o to chodzi.
Pro... No, ale takie jest założenie projektu. Tak jakbyś powiedział, że nie wiem, czerwone ma być teraz zielony, bo będzie regulacja.
Ale, ale nigdy nie wiesz, dlatego ja ci mówię, a do, coraz większe głosy są na to, dlatego o tym wspominam, no.
Okej, możesz mieć rację, to ty jesteś specjalistą.
Idę.
No to takie, takie pstryczki w nos, no po prostu się nie zgadza z tobą i tyle.
Ja pierdolę.
No dlatego nie kwestia.
Nie wiem, dupa cię boli, Exen, że Wysek jest milionerem na krypto. Taka jest prawda.
No pęka mi dupa, że kupił bitcoina w dobrym momencie, no.
Jak Warion.
A to nie jest tak, że Wyskowi chodziło o to, że krypto tak od początku miało być anonimowe i tak dalej, w ogóle wiesz, że nie centralizowane, ale państwa jakby będą chciały dążyć do tego, żeby miały mieć kontrolę nad tym.
<laughs>
I już w sumie mają, bo, bo różne transakcje trzeba,
No tak, no o to chodzi.
Stary, no.
Jak gdzieś słyszałem taką teorię, <laughs> że to, że krypto, że w ogóle tak jakby, że wszystkie rynki kryptowalut są chińskie i tak jakby Chiny to wymyśliły, żeby tam jakoś kurwa rozwijać gospodarkę innych państw, coś takiego.
trzeba wykazywać w tych podatkach, czy nie? Dokładnie? Co tam tego?
A ja nawet nie wiem, czy tego mi Żabson nie mówi coś w tym stylu.
O, jak żaba to... <laughs> Jak żaba się p***oli, to jest ciekawostką.
Ale pewnie coś przekręciłem ten życie. Ej, ten Hecarim? Super broken.
Giga broken.
No.
A nikt nie pochwali Yasuo, który wziął Tareta stopa.
No ładnie, ładnie.
Super.
zero czternaście Yasuo szkalujący kryptowaluty, no.
Dzięki.
Taki właśnie widok ludzi skalających kryptowaluty właśnie.
Gracze, <laughs> dokładnie tak.
<laughs>
Tak oni wyglądają.
Dzisiaj oglądałem inwestorów kryptowalut oraz tych reklamujących M L M-y, no to chłopak, zawsze koszula, wiecie, jakieś szoty
Mistrzostwa.
Dobrze, kiedy, do mnie
z wakacji.
Ale Rengar jest O P, ja pierdolę.
kiedyś gościu pisał na, na tym, na Instagramie, że zrobił jakiś tam projekt z, z osobami z M M A i właśnie coś z kryptowalutami, czyli ja byłem zainteresowany. I mówi, że no, między innymi z Donem Kasjo będziemy współpracować. I padłem.
Zajebiście jaka okazja.
Ja powiedziałem, że jak z Donem Kasjo współpracuję, to podziękowałem.
Masz jeszcze akcję pewnej ekipy?
To?
Czy masz jeszcze akcję pewnej ekipy?
Wow!
O kurde.
Ja, po, ja, ja powiem Bartosz tak, ja wpierdoliłem mniej pieniędzy na akcjach ekipy jak na razie niż ty kurwa w karty z nimi.
Pentakill!
<laughs> Dlatego pytam, bo jestem ciekawy.
I to jest real talk, co nie?
Ale to ty, czekaj Kuba, bo ja, ja, ja nie słyszałem, bo RYBSON krzyczał. Ty jesteś jakby twarzą, tylko jakby taką, nie wiem, na, na, czy, czy jak?
Nie, ja po prostu kupowałem na, na presale'u, że tak powiem. Miałeś...
Ale to ile ty kupiłeś tego? Czy nie możesz mówić?
Znaczy nie mogę ci powiedzieć,
jedenaście tysięcy.
Nie.
nawet wtedy bym powiedział, po jakim kursie ci to kupiłem, na takiej zasadzie, wiesz.
Okej, okej. Mhm.
Ale, że tak powiem, ma, mam akcję na koncie.
A tak procentowo?
Cały czas trzymasz.
Czy, czy nie możesz tak powiedzieć nawet?
Procento, procentowo jest dużo lepiej niż ludzie myślą, mi się wydaje.
No?
Go Nashor, go Nashor, go Nashor, chodź.
Ale to też, ja, ja powiedziałem Jakub tak, że na, na dłuższą metę obiecałem widzom, że powiem ile upierdolę pieniędzy, jak będę kaszował. Ja powiedziałem, to
O, co? Jeszcze nie skaszowałeś?
Z W?
ja nie, nie skaszowałem.
A to Genji robi dobre wyświetlenia, to ta akcja ekipy nie powinny rosnąć w teorii?
Nie, nie do końca tak to działa, to jest, to jest, to jest na tyle dziwny rynek, że tutaj jak, jak wyleciały zdjęcia Natsu pokazujące na kamerkach, to wtedy że chciałem, że kurs trochę dolno, bo dla, dla ludzi, wiesz, internet, YouTube to jest to samo wszystko. Tak samo jak streamerów kojarzą z Danielem Magicalem i Rafatusem, tak? I tak jak osoba nie jest ze świata internetowego, no tak, a że też nie jest internetu stricte, no to o jakim
Nie, nie, no serio tak jest?
Ale pojebane.
streamerze słyszał? O Rybsonie? O Kubonie? Nie, o Danielu Magicalu było w telewizji.
No tak.
No bo to właśnie...
Zaraz skończyli, cofnijcie, cofnijcie, to cofaj, cofaj, cofaj to.
No bo to czasami tak nie jest, że właśnie tego, że obroty czasami nie mają znaczenia i to są jakieś to właśnie tak jak mówisz, że też jakieś inne rzeczy też wpływają na ten
Puszuj Kuba, puszuj, puszuj Kuba.
Może wizerunek, sam wizerunek,
kurs, tak?
Ładnie.
tak.
No nie wiem, właśnie nie znam, to Wyska trzeba byłoby zapytać.
O Pajaloku też, w sumie no tak, w sumie tak, no Pajalok też był w telewizji.
Ale też bym W telewizji.
O, Pajaro był w telewizji.
Ej, Mlekosz!
A ja chase'uję.
Czekajcie, Gimper był w telewizji i ten drugi, Ator?
Ja, z- ja zmieniam buty, Mlekosz? Na Jomu?
A.
Ator, Ator król!
Oni nie są streamerami, ale wtedy byli.
Ale.
YouTuberami byli.
Ale wiesz co, to był prężnie, pamiętam, że Gimper był streamerem, bo mu tam się wykop na kompa na przykład w i papieża postował. To były takie czasy, gdzie nie wiem, czy w ogóle Twitch jakoś w Polsce rozwijał się, bo no nie, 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 nie pamiętam historii Twitcha, nie?
Ja mu kupię.
Też była drama, że w T V N-ie <laughs> Gimper zeznawał na Atora, czy tam na odwrót, nie wiem.
<laughs>
Nie, Ator był w, te, w, w, w uwadze na, na Gimpera.
No tak, Yasuo.
Rengar. <laughs> Jest to raport Spike'u już jest.
Jeszcze pięć.
Jeszcze pięć.
Ej, jestem, jestem w szoku, że oni mi nic nie biją.
Nie, ja jestem w takim całym...
Masz trzysta armora mimo wszystko, Artur, i się leczysz bardzo dużo.
Bardzo ciekawy build na tego Hecarima, nie? Ta meta jest też dosyć...
No taki standard, standard.
Dla ciebie standard, ja totalnie, wiesz, coś nowego dla mnie.
Kurwa, pojebana jest ta hydra nadal. A to już teraz tak nie leczy, nie? Mocno na tym patchu, czy jak?
I jeszcze leczy.
Nie no, leci, leci, leci jeszcze.
Ale nie skaluje się już z tym, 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 tym skillami czy coś takiego, bo wcześniej to było tak, że
Jak?
Dzięki,
skalowało się jakoś mega.
Skaluje się.
dzięki, Kozi za suba.
Skaluje się, skaluje się, patrz.
A nadal się skaluje, ale to jakoś mniej chyba, nie? Ja muszę przeczytać tego patcha.
Ty, wezmę fraga pierwszego? Kurde. Mogę się oddać koledze.
O! On ta Vayne, no boli, boli Vayne.
Zróbmy wróżbę, jeżeli ty się zabije kogoś na, na tym, na flexach, to Polska wygra z Argentyną.
Dzięki, kogo.
Ja nie.
Robimy wróżbę.
Wróżba, wróżba! A, a, a myślicie, ej.
A Wysek to ostatnia osoba, która powinna wypowiadać się o krypto, bo się chuja zna, jest hazardzistą. Znaczy ja to z czatu przeczytałem.
Ej, myślicie, że wygramy dzisiaj? Wygramy, nie? Chuj.
Znaczy mi się wydaje, Wysek, że ty coś tam ogarniasz to krypto, ale szczerze to ja...
Ale flexa czy...
A, on się zmutował.
Oj.
A.
Nie będę mówić może, ale ja myślę, no dobra, ale mi się wydaje, że Wysek, Wysek flipuje raczej, tak wali sobie, wiesz, gdzie tego i tak o, nie?
No to zmadował się. A w ogóle ten, ten trener, nas nie jak się nazywa, widziałem na Instagramie jego profil, fajny ziomek się wydaje. Uśmiechnięty, taki trochę jak Olsza wygląda. Krycho... Czesiu?
Ty, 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 ty. Rozkręca YouTube'a na grudzień, bo podobno mają stawki podnieść trzydzieści złotych za tysiąc wyświetleń.
Co ty robisz, Rysio?
No, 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 widziałem, widziałem to, widziałem to.
Możesz we mnie zainwestować, Rysio, bym oddał.
Oho, to chyba czekolada pier... się na coaching Wysockiego razy dziesięć.
Nie. Czeko, czekoladowi, czekoladowi chuj zasięgi spadł na YouTubie teraz, z tego co widzę.
Ja ogólnie ja nie polecam robić przerwy z YouTube'em, bo robiłem z siedem w mojej karierze. Za każdym razem spadają, spadają wyświetlenia o połowę.
Ja również to zrobiłem. Ale bo to też trzeba jeden target atako- atakować. Ja na przykład jak wrzucałem, nie wiem, jakieś takie śmieszne coachingi z widzami, jakieś coś z Mamonem i tak dalej i później próbowałem wrzucić jakieś, no to w sumie po przerwie, ale jakiś poradnik czy coś, taki wiesz, no to to już,
Udało się,
Nie, ja
to już jest
zbejtowałem ich.
ci powiem, że ja, ja właśnie, ja, ja, jak robiłem razem
trochę inna tego.
Go?
wszystko, to było okej, a potem zrobiłem przerwę, to spadło do czterdziestu tysięcy, potem zrobiłem przerwę do dwudziestu, a po ostatniej przerwie było już dziesięć tysięcy. Wiadomo, spadają ogólne zasięgi, wiesz, mi jako osoby, ale nie na tyle, żeby spadło to dwunastokrotnie.
Nie mogę, kurwa.
No dziwny jest ten YouTube, dziwny.
Dziwny jest ten świat jebany.
Ale myślałem, że wróci do YouTube'a znów.
A czy...
Gra ścig- trening z Cinkrofem. To Jakub jest wielkim influencerem, trzeba korzystać.
Ale to gdzie? W lesie?
Co? Wszędzie.
W lesie?
Ja, ja, ja się wszędzie zagram, jestem multitalentem. Chociaż nowy las się wydaje taki trochę mniej skillowy, na zasadzie bardziej debilotworny.
Top lane Pierdolić coś na temat bycia skillet. Po prostu w ogóle zjebane jest życie topa. Ostatnio oglądałem Arquela, który nagrywał poradnik do Yoricka. Przez dwadzieścia minut nie zrobił nic i Krzysiu mówił jakby, nie wiem, jakby skończył gierkę pod Nexusem.
Kiedy? Kiedy?
Nie?
Dobra, no to elo, trzymaj się, dzięki.
Powodzenia, Jakub, trzymaj się.
Dzięki chłopaki, nara.
Siema.